Gołębie na all distances, czyli na wszystkie dystanse. Stichelbaut, Arden, oświeżone Jansenami. Z tych gołębi już rosną młode, za chwilę pokażę je na fotografiach dla hodowcy Józefa na Śląsku i również tam przeznaczę grupkę 5 gołębi na testowanie. Czyli zasada jest taka, że hodowca upatrzony przeze mnie, który zakupił pakiet 5 plus 1 gratis, 1500 zł, otrzymuje 5 gołębi do testu w trudnych śląskich warunkach lotowych przy bardzo mocnej konkurencji, przy bardzo dużej ilości hodowców, ale również z ukierunkowaniem, by te gołębie młode, które po ostrym lotowaniu w lotach gołębi młodych później jako roczne, dwuletnie mogły uczestniczyć w locie z najdalszych odległości. W tym przypadku Ślązacy lubują się w locie z Brukseli, ponieważ te gołębie Stichelbaut, Arden, Jansen lubują się w takich długich dystansach. To są gołębie all distances, czyli na wszystkie trasy, a czym dalej, tym lepiej. Oczywiście na krótkich lotach, by zwyciężać, są potrzebne gołębie również uniwersalne, z dużą domieszką krwi Jansen, właściwe położenie gołębnika względem lotu, czyli łaba gołębi, tak zwany peleton, musi przelatywać nad gołębnikiem hodowcy. Bardzo ważną sprawą również jest bardzo duża ilość wywózek z kierunku lotu, 30-50 wywózek przed sezonem, by te gołębie własny tor miały, by w porę pociągnęły ten peleton i odłączyły się. Oczywiście również wytrenowanie gołębi, pielęgnacja, przygotowanie, no to już mistrzowska ręka tutaj. Ale główną przyczyną seryjnego uderzenia jest peleton, który przelatuje nad gołębnikiem. Wywózka kilkudziesiąt razy, systematyczność treningów, oblotów, właściwa opieka i wówczas są tak rewelacyjne Wyniki. Oczywiście potrzeba kilkudziesięciu wdowców w granicach 70-100, by odgrywać prym. Nie wszyscy na to mogą sobie pozwolić. Ja osobiście preferuję loty indywidualne z północnego wschodu, czyli pod wiatr, gołębiami młodymi 650 km, czyli ekstremalne loty. Jak również umieszczanie młodych po nich na tak zwanym WG w bardzo dużej konkurencji, gdzie mają okazję rywalizować z gołębiami właściciela w otoczeniu kilku tysięcy gołębi, mniej więcej w tym samym położeniu. Dużo gołębi, tutaj Jana Telena, Jana Ardena. Te gołębie również na loty dwudniowe z dalekich dystansów idealnie. Stichelbaut, tutaj wzorcowy linia stalowego Heinza Fulgoniego. Cała plejada gwiazd. W pojniku czysta woda i mineralia. Grit, czerwona cegła, tynk gliniany, formofos i witaminy raz w miesiącu podczas wylęgu młodych, A, D3 plus E oraz B kompleks. Na podłodze ściółka z peletu słomy rzepakowej, a pod miski lęgowe i do misek lęgowych krótka słoma lniana. Przejdźmy teraz pooglądać młode, które są dla Józefa.